Tobiasz, to ostatnie spotkanie z Zagłębiem Lubin, ono było wam potrzebne, żeby wrócić na te dobre, zwycięskie tory?
Tak, myślę, że na pewno no, odzyskaliśmy tą, tą dobrą passę po, po tych trzech nieudanych meczach i, i myślę, że na pewno morale drużyny wróciły na, na, na te dobre tory. Dzięki temu możemy patrzeć w przyszłość z pozytywem.
Wykorzystałeś drobny uraz Piotrka Jarosiewicza i rozegrałeś całe spotkanie. Powiedz, jak ty się czułeś na boisku?
No tak, no, można powiedzieć, że, że trochę kosztem pierwszego skrzydłowego wszedłem tutaj na, na sześćdziesiąt minut, aczkolwiek no, no starałem się pomóc na tyle, ile mogłem drużynie i, i wydaje mi się z dobrym skutkiem i, i efektem.
Jak trener ocenił te sześćdziesiąt minut?
A ciężko stwierdzić, bo nie rozmawiałem z nimi indywidualnie, więc, więc no, ciężko, ciężko cokolwiek powiedzieć, ale mam nadzieję, że no pozytywnie, bo no wiadomo, wynik, wynik był, był na naszą korzyść, stąd też no, mam nadzieję, że, że, że wnioski dla mnie i dla trenera też były korzystne.
To chyba dla zawodnika też taki pozytywny kopniak, rozegrać pełne sześćdziesiąt minut i, i być w grze razem z zespołem.
Tak, na pewno, na pewno, zwłaszcza, że no, no sporo się, się, się działo pod, pod, pod względem tego, że, że no mówię, no, <laughs> nie dostawałem tych szans przez ostatnie kilka, kilkanaście miesięcy, stąd też mówię, fajnie, fajnie jest wejść na boisko i, i też się pokazać z dobrej strony, czy to przed publicznością tutaj puławską, czy to też i, i, i trenerem.
To zwycięstwo w Puławach wysoko odniesione szczególnie cieszy, szczególnie teraz, że teraz jedziecie na trudny teren do Głogowa, chcąc się zrewanżować za porażkę w pierwszej rundzie.
Zgadza się, no mamy, mamy sobie coś do udowodnienia, mamy, mamy możliwość walki o kolejne trzy punkty, które na pewno nam dadzą większy bufor bezpieczeństwa przed drużynami, które, które są za nami, także no, no liczymy na, na, na dobry, dobry mecz i, i, i liczę, że, że te trzy punkty wywieziemy z Głogowa.
Jesteście świeżo po wideo, co możesz powiedzieć o, o zespole z Głogowa?
No jest to na pewno zespół, który korzysta dużo z, z, z kołowego, dużo grają właśnie jeden na jeden. Skrzydłowi tak naprawdę bezkompromisowi skaczą z każdego możliwego miejsca, które tam mają, także no zobaczymy. No, bardzo dynamiczna drużyna, ale no, tak jak, tak jak wiemy, no, wideo jest, jest wideo, mecz, mecz zweryfikuje tak naprawdę wszystko. E, także no, myślę, że nie ma tutaj się co zastanawiać nad tym, jak, jak wygląda drużyna. My możemy sobie e, oglądać poszczególne ich akcje, ale, ale tak naprawdę to boisko zweryfikuje.
Zapytam Cię jeszcze, jaka jest recepta na ogranie Głogowian?
Myślę, że na pewno skuteczność z naszej strony. Jeżeli będziemy grać tak jak z, z Lubinem w ostatnim meczu, będziemy drużyną, będziemy się wspierać na każdym kroku. Bramka nam też pomoże, to, to na pewno wyjdziemy z tego meczu pozytywną ręką.
Łukasz, to spotkanie z Zagłębiem Lubin ono było wam potrzebne, żeby przełamać tą negatywną passę tych porażek niespodziewanych?
Tak, zdecydowanie. To nie był może jakiś tam, powiedzmy, oczywiście z szacunkiem wygórowany przeciwnik, ale musieliśmy pokazać w tym meczu przede wszystkim swoją, w cudzysłowie, drużynowość, spójność i fajnie to wyglądało nawet z ławki. Cały zespół żył tym meczem do samego końca, pomimo dużej przewagi w trakcie meczu. I mam nadzieję, że jest to taki zalążek tego, co pokażemy do końca sezonu.
No właśnie, tu utrzymaliście skuteczność z Legionowa, bo trzydzieści sześć bramek, ale poprawiliście zdecydowanie grę w obronie.
Tak, poprawiliśmy obronę, zmieniliśmy delikatnie system i jak na razie widać, że to fajnie funkcjonuje i na pewno będziemy to ćwiczyć do samego końca.
Jak ty czujesz się na popularnej jedynce?
Ja dobrze, ja sobie tam daję radę, parę razy już tam grałem też za granicą, skąd też, myślę, że stąd też taki pomysł, żeby wypróbować tą, tą formę obrony, no i na razie nam to jakoś wychodzi.
Jesteście świeżo po wideo przed poniedziałkowym spotkaniem. Co możesz powiedzieć nam o drużynie z Głogowa?
Bardzo szybka i zwinna, która gra bardzo dużo jeden na jeden, zwłaszcza dwóch zawodników, na których trzeba będzie zwrócić w stu procentach uwagę większą, naszą. Zespół, który przede wszystkim nie popełnia błędów, gra, gra tą piłą długo do, do jakiegoś sensownego rozwiązania i to na, myślę, że to jest ich klucz takiego dobrego wyniku w tym sezonie. No i my będziemy musieli przede wszystkim w obronie tym się przeciwstawić.
No właśnie, chciałem zapytać cię o, o tą receptę twoją, na to, jak te atuty Głogowian można ugasić i, i pewnie zwyciężyć w Głogowie, zrewanżować się za pierwszą rundę, bo tutaj nieszczęśliwie Azoty przegrały.
Mhm. Tak, tak, wiem, oglądałem akurat ten mecz. Recepty. Receptą będzie to, że my będziemy musieli zagrać w obronie przede wszystkim bardzo dobre spotkanie. W ataku, jak widać, w każdym meczu wrzucamy ponad trzydzieści bramek, w jednym nawet, no, ponad trzydzieści bramek. E, także problem jest obrona i my musimy się na tym skupić i ta recepta będzie tylko i wyłącznie na naszej grze z tyłu.
W spotkaniu z Zagłębiem powrócił popularny ketchup do bramki. Jakie to jest wsparcie dla drużyny?
Myślę, że bardzo duże. Zresztą było to widać w tym meczu, dużo odbitych piłek, e, co skutkowało właśnie M V P meczu. Także na pewno dla nas, e, dla obrony jest dużo łatwiej grać gdzieś z tyłu głowy, że mamy w bramce takiego zawodnika.